Dzień dobry. Dzień dobry, przywitaj się z wszystkim. Powiedz dzień dobry, witamy w kolejnym vlogmasie. jedenasta jedenaście, piątek, a ja w domu. Cześć. Powiedz cześć, witamy na kanale Life by Klaudia. <laughs> Cześć, powiedz cześć, nie liż mnie. Powiedz cześć łapką, cześć, cześć. Witamy na kanale Life by Klaudia. Zapraszamy do vlogmasa, bo dzisiaj jesteśmy w domu, bo jesteśmy chore, to znaczy Klaudunia jest chora. Słodziaku. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Mua. Idziemy na polko? No to chodź. No chodź, idziemy na polko. Chodź, idziemy na polko, wskakuj. Wychodź. Idziemy na polko. Chodź. Moi drodzy, zobaczmy, ile śniegu na polku, bo coś napadało w nocy. Oh yeah. Of course, mamy troszeczkę więcej. Ale się cieszę, ja uwielbiam śnieg. Chcesz ubrać ubranko na, pol na polko? Bo tutaj jest jakieś takie nowe chyba. Chcesz ubrać ubranko na polko? To chodź, ubierzemy ubranko na polko. Żeby ci było cieplutko, bo zobacz, jak jest dużo śniegu na polku. Chodź. Zobacz, jest dużo śniegu. Patrz, co jest na polku? Śnieg. Śnieg jest, widzisz? Super, co? Ty lubisz śnieg, ty się urodziłaś prawie w zimę. To chodź, ubierzemy ubranko. Poczekaj, popatrz, Daisy. Ubranko. No, wyjdź najpierw tam i poczekaj, ubierzemy ubranko, tak. Żeby nie było ci tak bardzo zimno. Siadaj. Tak, ślicznie. Dobra, piękna dziewczyna, wychodzisz? Proszę. No to wychodź. Ziuziu. I zrób siusiu. Ja wiem, że zimno. To są kamyczki. Ale zimny bardzo. Oddaj. Zobaczcie. Tu już widzę świąteczne rzeczy powyjmowane. Sianko. To to nie wiem, co to jest. Tu nasz Daniel Renifer. I nasz, o, brzydki Mikołaj. E, Boże, bałwan i Mikołaj. <laughs> Jak to wygląda śmiesznie tutaj. Oj, oj, oj. Ten Mikołaj zarąbisty jest. Siedzi sobie koło głośnika i jelo, nie? Chilluje. Zobaczcie, jeszcze to tutaj się skrył projektor śnieżynek. Będziemy mieć takie śnieżynki wokół domu. Już w zeszłym roku nie mieliśmy, więc może kojarzycie. A te światełka to ja nie wiem, kto będzie odplątywał, bo tu jest spoko, ale tu wydaje mi się, że to jest dosyć poplątane, chociaż może mi się tylko wydaje. A ja po powrocie wczorajszym i dlatego, że jestem trochę przeziębiona, czuję się po prostu jak totalne jakieś takie gówno. I tak też wyglądam. Jeszcze widzę, że makijaż po prostu, w sensie zma, zma, zmyłam makijaż, tylko tu już mi się nie do końca zmazał, więc wyglądam tak, jak wyglądam, a chodzę w tym, bo otworzyłam drzwi i mi było zimno. Chcę zrobić kawkę. Nie chcę mi się robić w tym DeLong, czy jak to się tam nazywa, więc zrobię sobie taką na szybkości espresso intenso z oczywiście ubitym mleczkiem i w tym to sztos wychodzi, a to ubite mleczko ja robię takim spieniaczem, który gdzieś tutaj jest, który był przy okazji kupna y, kawy, Nescafe, bo mój tata pije rozpuszczalkę.
W domu, więc super jest. Ale z Ikei też jest naprawdę świetny, więc wiecie, za pięć złotych czy za dyszkę to się bardzo opłaca, bo mleczko fajne wychodzi. I mleko, które się super ubija. Nie wiem, jak jest z zwykłym mlekiem, w sensie wiecie, no na przykład trzy i dwa procent i tak dalej, bo nigdy takiego w domu nie mamy. Wszyscy używają dwa procent, jeden i pół procent. <clears throat> A ja używam mleka bez laktozy. Takie mleko bez laktozy. Ono się ubija najlepiej, bo na przykład to mleko już dwuprocentowe bez laktozy się ubija gorzej. Nie wiem, od czego to do końca zależy, bo tłustsze się powinno lepiej. No ale to jest świetne do ubijania jedzonko. Oczywiście jeśli podgrzejecie mleko, bo trzeba podgrzać mleko.
The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow and snow. Let it snow, let it snow, let it snow, let it snow. The lights are turned way down.
W ogóle my tak mamy ten ekspres do kawy Nescafe Dolce Gusto, którego nie używaliśmy też jakiś tam czas, bo wiecie, no jakby kapsułki są drogie i kupiliśmy ten, ale chcielibyśmy mieć taki, że ani ten, ani ten, tylko wiecie, taki z mleczkiem, ze wszystkim, taki ładny, różowy, widzieliśmy w Lidlu i chciałam go sprzedać za stówkę, więc jakby ktoś był zainteresowany, znowu on ma off, w sensie ma nowy, no nie wiem, może ma pół roku, bo kupiliśmy go jakoś w czerwcu może. No jest tutaj trochę zakurzone, ale to jakby po prostu się kurz nas unosi, bo już wiecie, do soboty blisko. I ten DeLonghi, on jest super, z tym, że no trzeba tutaj wiadomo używać tego i kawy już zmielonej, bo on sam nie mieli, ale jest świetnie, jest szybki, więc to jest naprawdę super sprawa. A tego używamy czasami właśnie ja rano, jak nie mam czasu zrobić sobie tamtej kawy, bo nie chce mi się czekać jeszcze dłużej. I co do kapsułek, to nie używamy zawsze z Nescafe Dolce Gusto takich oryginalnych, bo są droższe. Kupujemy na przykład z Biedry, z Lidla, mm, kupujemy też czasami ze Starbucksa. One są w podobnej w sumie cenie co Nescafe Dolce Gusto, a smakują świetnie te ze Starbucksa, ale te też są super. Nie zawsze warto kupować wszystko oryginalne, pamiętajcie. Ej, jak wieczorem wróciłam z tej Wigilii, to myślałam sobie, o, to są kasztanki tiki-taki, nie? A tutaj bombki i ozdoby, yeah. A taką laskę, nie pamiętam, czy kupiłam w Anglii, czy gdzieś, e, ale... albo w Stanach, no nieważne. W każdym razie zrobiłam dużo takich ozdób yy, właśnie świątecznych, takich lizaczków do przedszkola i super wyglądają na oknie, więc polecam. Oczywiście tam, gdzie ja chciałam usiąść, to mi Dzidzia od razu zajęła miejsce. Minęła sekunda, jak się obróciłam, chciałam tu usiąść się przykryć. No ale czas na zaplanowanie dnia, zrobienie listy to do, co dzisiaj chcę zrobić i montowanie filmu, śniadanie później. No, dużo rzeczy mnie dzisiaj czeka, pomimo tego, że jest dzień wolny. Moja mama wczoraj zrobiła mm, racuchy z jabłuszkami od mojej mamy, ale dla mnie jest trochę za mało jabłek w środku i generalnie miałam sobie zrobić śniadanie, ale uznałam, że kurczę, w sumie one są całkiem smaczne. I dodałam sobie mm, jogurt z odżywką na wierzch, odrobinę masła, bo już mi się kończy, muszę sobie zrobić nowe zamówienie z All Nutrition z S F D. No i jabłuszko. Nie wygląda to jakoś pięknie, ale jest smaczne. Ogólnie to dzisiaj kuracja domowa, picie kawek, herbatek, wody. Ale najsłodsze, co dzisiaj zobaczycie, no i montowanie vloga, który cały czas tutaj po prostu leży i się nad nim męczę, bo podzielę go na dwa, bo jest za długi. Ale zobaczcie.
Czy to nie jest słodziak? Taki słodziak. English breakfast, czyli czarna po prostu herbatka. Nie jest to chyba Earl Grey, ale ja najbardziej lubię, jeśli czarną, to właśnie Earl Grey. Ale robiłem sobie w takiej fancy szklaneczce z Ikei za pięć złotych chyba, czy za dwa złote. Przedstawiam teraz przepis na fancy herbatkę na odporność. Czarna herbatka. Zalewamy gorącą wodą. Zostawiamy troszeczkę właśnie tak miejsca, żeby dolać jeszcze sobie chłodnej wody, bo do takiej gorącej, wiecie, tam stu stopni nie wolno e, dodawać miodu, bo traci wartość. Dolewamy sobie trochę wody, chociaż jeszcze to się nie, nie zaparzyło nam, ale wiecie, czarna herbata się szybko parzy. O, zobaczcie, już zmienia kolor z żółtego na taki brązowaty. Myślałam w sumie, czy by nie wypróbować tego prezentu, bo tutaj są takie fajne rzeczy do dodania do herbatki, więc otwórzmy sobie go. Ja się potem dziwię, że mi długo schodzi z montowaniem vlogów, jak nagrywam właśnie takie głupotki. I herbatkę na pogodny poranek. To jest czerwona herbata Pure Earth o smaku żurawinowym, więc może być naprawdę całkiem smaczna. I fajnie, bo to jest taki ziołka, więc można sobie zapalić. Ja widzę, że tutaj... Boże, zapalić, co ja mówię? Zaparzyć, można sobie zaparzyć tą herbatkę. E, I są tutaj takie fioletowe e, listki. No ale zresztą tutaj widać z czegoś fioletowego, z jakiegoś fioletowego kwiatka. Kwiat ślazu, cokolwiek to jest. Ten syrop imbirowy, może użyjemy do tej herbaty syrop imbirowy? Myślę, że to może być spoko, bo imbir jest bardzo dobry na odporność i w sumie warto go naprawdę używać, więc let's open it. Ale to pachnie. What the fuck? Czemu to tak ładnie pachnie? Dobra. Udało mi się otworzyć, ale wiecie co? Ja się boję tego użyć, w sensie boję się, że je za dużo, więc może zamieszajmy to i pójdę po łyżeczkę. Powiem wam, że po prostu kadr nie z tej ziemi, ale y, wlejemy łyżeczkę właśnie tego syropu imbirowego. Boję się, że dodam za dużo. Dobra, jeszcze troszeczkę. Na przeziębienie. Dobra, dwie łyżeczki dałam, niech będzie. W ogóle tą herbatkę już trzeba e, wyjąć, bo już się zaparzyła. Syrop imbirowy użyty. Good job, Klaudia. Mamy tutaj też coś takiego. E, cytrynki z kwiatem czarnego bzu. Nie wiem, czy to będzie smaczne, ale spróbujemy to otworzyć. Ten bez, no jest taki... Nie. Troszkę się obawiam tej cytryny. W tym soku z czarnego bzu, ale dobra, wrzuć. Soku nie, soku nie, zdecydowanie soku nie, bo dla mnie to śmierdzi. Śmierdzi dla mnie taką zgnilizną, takim, wiecie, kompotem z suszu. <laughs> Nie wiem, czy ktoś z Was lubi kompot z suszu, ale taki prawdziwy kompot z suszu. Moja mama robi pysznie, bo jest słodki. Ale te normalne są dla mnie jak zapach papierosów. Teraz zwykły miodzik, jakiś taki. I sok z cytrynki, wiadomo.
Pycha! Ej, cześć! Kolaciones, moi drodzy. Yummy, yummy, yummy. Owsianka jabłuszkowa, znaczy w sensie z jabłkiem, odżywką, orzechy, jogurt. Wcześniej też jadłam mandarynki po obiedzie i może coś słodkiego sobie spróbuję. <laughs> Zobaczymy.